W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że MLM to nie etat i właśnie dlatego ma przewagę. Dziś chcę pójść krok dalej, bo bardzo często widzę, że ludzie nie odpadają przez model, nie przez firmę, nie przez produkt, odpadają przez oczekiwania, z którymi do tego wchodzą. I co ciekawe, to nie dotyczy tylko MLM. To dokładnie to samo, co widzę w inwestowaniu, w budowaniu firm, w projektach online, nawet w rozwoju osobistym. Model jest ok, ludzie są w porządku, ale oczekiwania kompletnie z innej planety. Witam Was serdecznie, z tej strony Tomasz Zając. Mamy 2 lutego 2026 roku, no i w naszym kolejnym Daily Podcaście porozmawiamy na temat tego, dlaczego właśnie ludzie odpadają z tego biznesu. No i odpadają nie z powodu modelu, ale z powodu właśnie oczekiwań. Rozłóżmy to ponownie na czynniki, słuchajcie, pierwsze. Ja bym to nazwał na samym początku zderzeniem oczekiwania versus rzeczywistość. No większość ludzi, kiedy słyszy MLM, to podświadomie słyszy dodatkowy dochód, elastyczność, możliwość skalowania, dochód pasywny. I to wszystko jest, słuchajcie, prawdą, tylko problem w tym, co oni sobie do tego dopowiadają. Bo w głowie bardzo często pojawia się, skoro to nie etat, to pewnie będzie szybciej, łatwiej, bez stresu i tak dalej. A prawda jest taka, nie etat, czyli większa odpowiedzialność, elastyczność to innymi słowy konieczność samodyscypliny, a skalowanie to opóźniona gratyfikacja. No i tutaj następuje pierwsze zderzenie. Podam wam przykład, słuchajcie, z MLM. Jest to klasyk. Klasyczna historia, którą każdy pewnie z nas widział albo przeżył. Ktoś startuje, tak? Pierwsze 2-3 tygodnie euforia. Szkolenia, wizja, energia, kurczę, to ma sens. A potem, słuchajcie, pojawia się moment. Rodzina nie rozumie, znajomi nie odzwaniają, pierwsze nie, pierwsze to nie dla mnie. I wtedy w głowie pojawia się myśl, to chyba nie działa. A prawda jest taka, to właśnie zaczęło działać, tylko nie tak jak w twoich oczekiwaniach. Bo wiele osób mentalnie wchodzi do MLM jak do etatu, tylko bez szefa. A MLM działa bardziej jak budowanie firmy, jak inwestycja czasu, jak po prostu proces. Jeśli ktoś, słuchajcie, oczekuje efektów, zanim zbuduje kompetencje, no to frustracja jest gwarantowana. Można podać też przykład z inwestowania. Dokładnie to samo widzę w tym biznesie. Ktoś wchodzi na rynek, tak? Słyszy historię. O, ktoś zarobił 300%, krypto zmieniło komuś życie, giełda daje wolność. I wchodzi z oczekiwaniem, ja też chcę szybko.
Pierwsza, rozumiecie, strata, pierwsza zła decyzja. I co się dzieje? To oszustwo, to kasyno, to hazard, to nie dla mnie. Nie odpadają dlatego, że rynek nie działa, tylko odpadają dlatego, że ich oczekiwania były oderwane od statystyki i procesu, oderwane od rzeczywistości. Teraz słuchajcie, przechodzimy do największego mitu. Jak nie idzie od razu, to nie moje. To jest największy zabójca ludzi w MLM i w inwestowaniu. Mit, słuchajcie, polega na tym, że ktoś mówi, jeśli to jest dla mnie, to powinno iść gładko, łatwo, przyjemnie i szybko. A prawda jest taka, wszystko, co daje wolność, najpierw wystawia nas na próbę. Wszystko, co skaluje się w czasie, ma fazę ciszy i wszystko, co nie jest etatem, nie daje natychmiastowego feedbacku. Etat daje. Przepracowałeś miesiąc, dostałeś wypłatę, do widzenia. A MLM, inwestowanie, biznes. Pracujesz dziś, a efekt może być za 3, 6, 12 miesięcy, 3 lata. I nie każdy jest, słuchajcie, gotowy na to po prostu psychicznie, na tę lukę czasową. Dlaczego jedni, słuchajcie, zostają, a inni odpadają? Różnica między ludźmi, którzy zostają, a tymi, którzy odpadają, rzadko jest, wiecie, w inteligencji, w kontaktach, w starcie finansowym, tym bardziej w MLM-ie, gdzie praktycznie większość z nas zaczyna z tego samego pułapu. Najczęściej jest w jednym pytaniu, które sobie ludzie zadają. Ci, którzy odpadają, to pytają, dlaczego to jeszcze nie działa? A ci, którzy zostają, mówią, czego jeszcze muszę się nauczyć, żeby to zaczęło działać? I to jest mentalność, słuchajcie, inwestora, mentalność networkera, a nie mentalność pracownika na etacie. Mamy coś takiego jeszcze jak delikatną klamrę, tak? Czyli bez sprzedaży. To jest bardzo ważne. MLM nie jest, słuchajcie, dla każdego. To tak samo jak inwestowanie, jak prowadzenie firmy, jak życie bez etatu. Ale jeśli ktoś odpada po 2, 3 miesiącach, bez zrozumienia procesu, bez korekty oczekiwań, to bardzo często nie odpada z powodu modelu, tylko tak jak mówiłem, odpada, bo próbował wdrożyć stare myślenie w nową strukturę. I to jest temat, nad którym moim zdaniem warto się tutaj po prostu na chwilę zatrzymać. Jeśli MLM nie jest etatem, to nie oceniaj go jak etatu. Jeśli to jest proces, nie oczekuj natychmiastowej nagrody. Jeśli coś ma zmienić twoje życie tutaj długoterminowo, to prawdopodobnie na początku nie będzie wyglądało to spektakularnie. Myślę, że ten odcinek przybliżył wam mniej więcej w skrócie, dlaczego, słuchajcie, wiele osób odpada i nie jest to wina modelu, tylko po prostu wina złych oczekiwań. Jeżeli rozpoczynasz działalność biznesową w multilevel marketingu albo nawet chcesz być inwestorem, no to po prostu musisz mieć określony model oczekiwań, który będzie mniej więcej zgodny z rzeczywistością i będzie realistyczny, tak?
Nie wchodź z myślą, że to będzie elastyczne, bardzo łatwe, bardzo proste, że dodatkowy dochód spadnie z nieba i tak dalej. Nie. Nie dopowiadaj sobie scenariuszy, które później sprawią, że będziesz po prostu zawiedziony, ponieważ nie spełniło to twoich oczekiwań. Bo prawda jest taka, że brak etatu to większa odpowiedzialność, elastyczność to jest po prostu konieczność samodyscypliny, a skalowanie to jest po prostu opóźniona gratyfikacja. Przygotuj się na to, że rodzina nie będzie rozumieć, znajomi nie oddzwonią, ludzie tobie odmówią, tak? Tylko że w takim momencie nie poddawaj się i niech nie wytwarza się w twojej głowie myśl, że to nie działa. To właśnie zaczęło działać, tylko po prostu nie tak jak w twoich oczekiwaniach. Wejdź mentalnie w ten biznes dobrze przygotowany, tak? Zbuduj kompetencje, a później oczekuj efektów. Po prostu niech twoje oczekiwania nie będą oderwane od procesu, od realiów, od statystyki. Pozwól sobie na to, żeby cię wystawiono na próbę, tak? Żeby po prostu była też faza ciszy i żeby po prostu nie było natychmiastowego feedbacku i tak dalej. Pozwól sobie na lukę psychiczną, a wtedy zobaczysz, że osiągniesz sukces. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, że nie wszystko, co nie wygląda spektakularnie na samym początku, nie ma wartości, ponieważ jeżeli poświęcimy na to określoną ilość czasu i przede wszystkim zmienimy myślenie zamiast starego i wejdziemy w nową strukturę, to wtedy, słuchajcie, będą efekty. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym odcinku.